Nintendo pozywa twórców Palworld, pomimo że ma małe szanse na wygraną. Dlaczego? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój kanału, zapraszam do lajków, subów, udostępniania, dalej dołączenia do Patronite'a i Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Nintendo i The Pokémon Company pozywają twórcę gry Palworld Studio PocketPair za naruszenie patentów. Pozew został złożony osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sądzie rejonowym w Tokio. Firmy domagają się zakazu naruszeń oraz odszkodowania, twierdząc, że gra Palworld stworzona i wydana przez pozwanego narusza liczne prawa patentowe. Gra Palworld odniosła duży sukces komercyjny po premierze na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wywołała też kontrowersje i debatę, czy tak zwane Pokémony z bronią nie naruszają własności intelektualnej The Pokémon Company. Eksperci prawni już wcześniej analizowali możliwy spór pomiędzy Pokémonami a Palworld, ale długo, długo, e, nic tak naprawdę nie wychodziło, e, nic nie wskazywało na to, że Nintendo może mieć jakiś punkt zaczepienia. Szczegóły pozwu są na razie skąpe. E, Nintendo oświadczyło jedynie, że będzie nadal podejmować niezbędne działania przeciwko wszelkim naruszeniom praw własności intelektualnej, w tym marki Nintendo, by chronić własność wypracowaną przez lata. Gra Palworld studia PocketPair okazała się ogromnym sukcesem po premierze w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W ciągu zaledwie kilku tygodni sprzedała ponad dwadzieścia pięć milionów kopii, stając się drugą najczęściej graną grą w historii platformy Steam. Szybko jednak zaczęto dostrzegać podobieństwa do serii Pokémon. Palworlda określane jako, e, Pokémony z kałachami, e, czy tego typu innymi określeniami. W każdym razie projekt, e, stworzeń występujących w grze wyraźnie przypominał kultowe Pokémony od Nintendo i Game Freak. Wywołało to jednak debatę, czy Pokémon nie narusza praw własności intelektualnej, e, należących do Pokémon, e, Company. Mimo kontrowersji przez pierwsze miesiące po premierze nie spotkano się z oficjalnym sprzeciwem ze strony Nintendo, firmy znanej z bardzo rygorystycznego egzekwowania swoich praw. Prezes Nintendo zapowiedział jednak w lutym, dwa tygodnie po debiucie, że spółka podejmie odpowiednie kroki, natomiast no, przez dłuższy czas, e, nic się w tej materii nie działo. I tutaj Florian Miller, e, były konsultant prawny Blizzarda i autor już nieistniejącego bloga, który zajmował się właśnie różnymi patentami i sprawami prawnymi, e, podzielił się przemyśleniami na temat tej, e, dziwnej sytuacji prawnej wokół Palworld i jego zdaniem pozew Nintendo prawdopodobnie nie dotyczy praw autorskich związanych z wyglądem postaci, a raczej patentów technicznych. E, cytując, patenty obejmują wynalazki technologiczne czy techniczne z wyjątkiem amerykańskich wzorów przemysłowych. W Japonii najwyraźniej nie nazywa się praw do wzorów patentami, co oznacza, że muszą pozywać, innych twórców o naruszanie patentów na oprogramowanie, które nie będą miały nic wspólnego z tym, jak wygląda Palworld. Mogą to być na przykład patenty na renderowanie obrazu trzy D. Takie techniki mogą być używane do stworzenia czegoś, co wygląda jak Pokémony, ale także do stworzenia czegoś, co przypomina Warcrafta, oceniał Müller. Ekspert uważa za mało prawdopodobne, by Nintendo posiadało jakiekolwiek ważne patenty na tyle silne, by uniemożliwić PocketPair tworzenie Palworlda. Zwykle da się obejść tego typu patenty, można uzyskać przecież ten sam efekt przy użyciu innej techniki, więc tym samym to jest słaba linia ataku. Studio PocketPair wydało oświadczenie w sprawie pozwu, potwierdzając jego wpłynięcie i zapowiadając rozpoczęcie odpowiednich procedur prawnych w sprawie zarzutów o naruszenie patentu. Wygląda na to, że firma nie została poinformowana o naruszenie których konkretnie patentów jest oskarżona. PocketPair przeprosiło graczy Palworld za zmartwienie lub dyskomfort spowodowany sytuacją. Tutaj cytując, to naprawdę niefortunne, że z powodu tego pozwu będziemy musieli przeznaczyć znaczną ilość czasu na sprawy niezwiązane z tworzeniem gier. Tutaj to było oficjalne oświadczenie firmy. Twórcy obiecali dać siebie wszystko dla fanów i zadbać o to, by niezależni twórcy gier nie byli ograniczani ani zniechęcani do realizacji swoich kreatywnych pomysłów. Florian Müller dodaje, że japońskie patenty są ważne tylko w Japonii. Oznacza to, że nawet w przypadku wygranej Nintendo PocketPair potencjalnie nadal mogłoby sprzedawać Palworld na innych terytoriach. Oczywiście Nintendo może być przygotowane na dalszą eskalację sporu prawnego. Zdaniem eksperta patentowego ta sprawa rzeczywiście potrwa długo. Uważa, że bardziej prawdopodobne jest, że potrwa pięć lat, niż że zostanie rozstrzygnięta w ciągu pierwszego roku. Na razie gracze mogą więc bez przeszkód cieszyć się rozgrywką w właśnie Palworld. Florian Müller zwraca też uwagę, że małe i młode firmy, takie jak PocketPair, zazwyczaj nie mają żadnych patentów, z pomocą których można by było wnieść pozew wzajemny. Nie wyklucza jednak, że deweloper może pozyskać jakieś patenty do kontrnatarcia, co by było bardzo interesujące. To nie pierwszy raz, gdy seria Pokémon jest w centrum prawnych kontrowersji. The Pokémon Company wygrało już w przeszłości piętnastomilionowy pozew o naruszenie praw autorskich przeciwko chińskiemu klonowi Pokémonów, ale tam ten klon był znacznie, znacznie bardziej ewidentny. Od tego zacznijmy. Nintendo zrewidowało też niedawno swoje wytyczne dla twórców treści, by łatwiej było sprzeciwiać się nieodpowiednim treściom wykorzystującym ich własność intelektualną. Firma od lat słynie z rygorystycznej ochrony swoich marek i bezwzględnego egzekwowania praw. Przypadek Palworld jest jednak o tyle nietypowy, że gra osiągnęła olbrzymi sukces komercyjny i przez wiele miesięcy funkcjonowała bez formalnego sprzeciwu Nintendo, mimo ewidentnych inspiracji Pokémonami. Dopiero teraz, ponad pół roku po premierze, firmy zdecydowały się na kroki prawne.
Przyszłość gry Palworld stoi pod znakiem zapytania w obliczu pozwu od Nintendo i The Pokémon Company. Jeżeli sąd przyzna rację powodom, PocketPair może grozić zakaz dalszej dystrybucji gry i wysokie odszkodowanie. E, to postawiłoby pod znakiem zapytania plany dalszego rozwoju marki. Jednak prezes PocketPair Takuro Mizobe pozostaje optymistą. W niedawnym wywiadzie stwierdził, że wierzy w innowacyjność i oryginalność swojego zespołu. Zasugerował, że nawet w najgorszym scenariuszu są w stanie przerobić grę tak, by ominąć zarzuty o naruszenie patentów. Studio nie zamierza też na razie wstrzymywać prac nad kolejnymi projektami w uniwersum Palworld. W lipcu PocketPair połączyło siły z Sony Music Entertainment i Aniplex, tworząc joint venture Palworld Entertainment, którego celem jest kontynuacja globalnego rozwoju marki Palworld. Spodziewajcie się pewnie jakiegoś animca w tym świecie, co będzie bardzo interesujące. Pozew Nintendo przeciwko twórcom Palworld wywołał duże poruszenie wśród graczy i branży gier. Wielu fanów Pokémonów z zadowoleniem przyjęło zdecydowane kroki firmy w obronie jej kultowej marki. Inni wyrażali jednak obawy, czy nie doprowadzi to do ograniczenia kreatywności twórców inspirujących się popularnymi markami na całym świecie. Głos w sprawie zabrali też przedstawiciele branży. Marcus Keller, dyrektor zarządzający funduszu inwestycyjnego Catapult Ventures, ocenia, że pozew był nieunikniony. Nintendo musiało się w końcu zdecydować na jakieś, na jakieś działania. Skala sukcesu Palworld sprawiła, że stał się on bezpośrednim zagrożeniem dla pozycji rynkowej serii Pokémon. Firma nie mogła już dłużej udawać, że problem nie istnieje. Inaczej sprawę widzą deweloperzy komentujący już sprawę na Twitterze. To próba zduszenia konkurencji przez wykorzystanie przewagi patentowej. Nintendo dąży do monopolu i chce zastraszyć mniejszych twórców, którzy mają odwagę tworzyć tytuły inspirowane Pokémonami. To nie fair i długofalowo szkodliwe dla całej branży. Jest to zdanie wielu z nich. Niezależnie od ostatecznego wyniku procesu, pozew Nintendo może mieć daleko idące konsekwencje dla całej branży. Z jednej strony pokazuje determinację dużych graczy w ochronie swojej własności intelektualnej w walce z podejrzanymi kopiami ich flagowych marek, z drugiej strony właśnie mamy to, że ym, ekspansywne egzekwowanie praw patentowych przeciwko mniejszym studiom może y, tym bardziej sprawić, że branża i y, produkowane gry będą miałkie i byle jakie. Już wcześniej Nintendo zasłynęło agresywnymi działaniami wobec fanowskich i niezależnych projektów, które uznało za naruszające ich prawa autorskie. Jeżeli sąd przyzna w tym sporze rację Nintendo, może to otworzyć drogę do fali podobnych pozwów. Duże koncerny zyskałyby silny argument do walki z wszelkimi grami w jakikolwiek sposób inspirowanymi dobrze znanymi seriami. To z kolei ograniczyłoby kreatywność twórców obawiających się kosztownych procesów i nawet Gdyby ostatecznie dana firma nie miała racji, to sam pozew jest na tyle odstraszający, że twórcy nie, nie wchodziliby w określone obszary, powiedzmy, gameplayu, bo sama wizja procesu i kosztów sądowych mogłaby być dla nich po prostu druzgocząca. Sprawa Palworld versus Nintendo i The Pokémon Company zapowiada się na jeden z bardziej znaczących procesów patentowych w historii branży gier. Jego wynik może na lata ukształtować podejście firm do ochrony własności intelektualnej i swobody twórczej. Jeżeli Nintendo wygra, da to sygnał, że żadne, nawet najlepiej sprzedające się klony popularnych marek nie są bezpieczne. Taki precedens prawny może jednak negatywnie odbić się na innowacyjności i różnorodności game devu, zniechęcając twórców do eksperymentów. Z kolei zwycięstwo PocketPair byłoby triumfem niezależnych deweloperów i twórczej wolności. Stworzyłoby to pewną przestrzeń dla dzieł inspirowanych kultowymi markami, ale dostatecznie oryginalnych, by uniknąć oskarżeń o proste kopiowanie. Niezależnie od rozstrzygnięcia, batalia prawna wokół Palworld już teraz zmusza branżę do refleksji nad granicami własności intelektualnej i dozwolonej inspiracji. Otwarte pozostaje pytanie, jak pogodzić słuszne prawo firm do ochrony swojej ciężko wypracowanej pozycji z potrzebą kreatywnej swobody niezależnych twórców. Od odpowiedzi na to pytanie zależeć może przyszły kierunek właśnie całej branży gier. No i zobaczymy, jaki tutaj będzie tego efekt. I to wszystko w tym podsumowaniu. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Wielkie dzięki za wysłuchanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.